Dzień dobry Państwu. Kochajmy się. To tytuł 12 księgi pana Tadeusza, której fragment przeczytam, a dokładnie Koncert Jankiela. Było symbolistów wielu, ale żaden z nich nie śmiał zagrać przy Jankielu. Jankiel przez całą zimę nie wiedzieć gdzie bawił Teraz się nagle z głównym sztabem wojska zjawił. Wiedzą wszyscy, że mu nikt na tym instrumencie Nie wyrówna w biegłości, w guście i talencie. Proszą, ażeby zagrał, podającym bały Żyd wzbrania się, powiada, że ręce zgrubiały Odwykł. Odgrania nie śmie i panów się wstydzi. Kłaniając się umyka, gdy to Zosia widzi, podbiega i na białej podaje mu dłoni drążki, którymi zwykle mistrz we struny dzwoni. Drugą rączką po siwej brodzie starca głaska i dygając. Jankielu, mówi, jeśli łaska, wszak to me zaręczyny. — Zagrajże, Jankielu, wszak nieraz przyrzekałeś grać na mym weselu. Jankiel niezmiernie Zosię lubił. Kiwnął brodą na znak, że nie odmawia, więc go w środek wiodą, podają krzesło, usiadł, cymbały przynoszą, kładą mu na kolanach, on patrzy z rozkoszą i z dumą, jak weteran w służbę powołany, gdy wnuki ciężki jego miecz ciągną ze ściany. Dziad śmieje się, choć miecza dawno nie miał w dłoni, lecz uczuł, że dłoń jeszcze nie zawiedzie broni. Tymczasem dwaj uczniowie przy cymbałach klęczą, stroją na nowo struny i probując brzęczą. Jankiel z przymrużonymi na poły oczyma Milczy i nieruchome drążki w palcach trzyma. Spuścił je zrazu, bijąc taktem tryumfalnym. Potem gęściej siekł struny jak deszczem nawalnym. Dziwią się wszyscy, lecz to była tylko proba, bo wnet przerwał i w górę podniósł drążki owa. Znów gra. Już drżą drążki tak lekkimi ruchy, jak gdyby zadzwoniło w strunę skrzydło muchy, Wydając ciche, ledwie słyszalne brzęczenia. Mistrz zawsze patrzył w niebo, czekając natchnienia. Spojrzał z góry, instrument dumnym okiem zmierzył, Wzniósł ręce, spuścił razem w dwa drążki uderzył. Zdumieli się słuchacze. Razem ze strun wiela buchnął dźwięk. Jakby cała janczarska kapela ozwała się dzwonkami, z zelami, z bębenki. Brzmi polona z 3 maja. Skoczne dźwięki radością oddychają, radością słuch poją. Dziewki chcą tańczyć, chłopcy w miejscu nie dostoją, lecz starców myśli z dźwiękiem w przeszłość się uniosły, w owe lata szczęśliwe. Gdy senat i posły po dniu 3 maja W ratuszowej sali zgodzonego z narodem Króla fetowali. Gdy przy tańcu śpiewano Wiwat król kochany, wiwat sejm, Wiwat naród, wiwat wszystkie stany. Mistrz coraz takty nagli i tony natęża, A wtem puścił fałszywy akord, Jak syk węża, jak zgrzyt żelaza po szkle. Szeją wszystkich dreszczem i wesołość pomięszał przeczuciem złowieszczem. Zasmuceni, strwożeni słuchacze zwątpili. Czy instrument niestrojny, czy się muzyk myli? Nie zmylił się mistrz taki, on umyślnie trąca wciąż tę stradziecką strunę, Melodyję z mąca. Coraz głośniej targając akord rozdąsany. Przeciwko zgodzie tonów skonfederowany. Aż klucznik pojął mistrza, Zakrył ręką lica i krzyknął. Znam, znam głos ten, To jest Targowica! I wnet pękła ze świstem struna złowróżąca. Muzyk bierze do prymów, urywa takt, Zmąca, porzuca prymy, Bierze z drążkami do basów. Słychać tysiące coraz głośniejszych hałasów. Takt marszu, wojna, atak, szturm, słychać wystrzały, jęk dzieci, płacze matek. Tak mistrz doskonały wydał okropność szturmu, że wieśniaczki drżały, przypominając sobie ze łzami boleści rzeź Pragi, którą znały z pieśni i z powieści. Radę, że mistrz. Na koniec strunami wszystkimi zagrzmiał i głosy zdusił, jakby wbił do ziemi. Ledwie słuchacze mieli czas wyjść z zadziwienia. Znowu muzyka inna, znów zrazu brzęczenia lekkie i ciche. Kilka cienkich strunek jęczy jak kilka much, gdy z siatki wyrwał się pajęczej. Lecz strun coraz przybywa, już rozpierzchłe tony łączą się. I akordów wiążą legiony i już w takt postępują zgodzonymi dźwięki tworząc nutę żałosną tej sławnej piosenki. O żołnierzu tułaczu, który borem lasem idzie, z biedy i z głodu przymierając czasem. Na koniec pada u nóg konika wiernego, a konik nogą grzebie mogiłem dla niego. Piosenka stara. Wojsku polskiemu tak miła, poznali ją żołnierze, wiara się skupiła w koło mistrza. Słuchają, wspominają sobie, ów czas okropny, kiedy na ojczyzny grobie zanucili tę piosenkę i poszli w kraj świata. Przywodzą na myśl długie swej wędrówki lata, po lądach, morzach, piaskach gorących i mrozie pośrodku obcych ludów, gdzie często w obozie cieszył ich i rozrzewniał ten śpiew narodowy. Tak rozmyślając smutnie pochylili głowy, ale je wnet podnieśli, bo mistrz tony wznosi, natęża takty zmienia, coś innego głosi i znowu spojrzał z góry, okiem struny zmierzył, złączył ręce, oburącz w dwa drążki uderzył. Uderzenie tak sztuczne, tak było potężne, że struny zadzwoniły jak trąby mosiężne. I z trąb znana piosenka ku niebu wionęła. Marsz triumfalny, jeszcze Polska nie zginęła. Marsz Dąbrowski do Polski, i wszyscy klasnęli. I wszyscy, Marsz Dąbrowski, chorem okrzyknęli. Muzyk. Jakby sam swojej dziwił się piosence. Upuścił drążki z palców, Podniósł w górę ręce, Czapka lisia spadła mu z głowy na ramiona, Powiewała poważnie, broda podniesiona. Na jagodach miał kręgi dziwnego rumieńca, We wzroku ducha pełnym błyszczał żar młodzieńca. Aż gdy na Dąbrowskiego starzec oczy zwrócił, Zakrył rękami. Spod rąk spotok się rzucił. Jenerale rzekł, ciebie długo litwa nasza czekała. Długo jak my żydzi Mesejasza. Ciebie prorokowali dawno między ludem śpiewaki. Ciebie niebo obwieściło cudem. Żyj i wojuj, o ty nasz. Mówiąc ciągle szlochał, Żyd poczciwy ojczyznę jako Polak kochał. Dąbrowski mu podawał rękę i dziękował. On, czapkę zdjąwszy, woza rękę ucałował. Poloneza, czas zacząć. Muzyka Tam myślą byłem, piłk i wino piłem, a czytając te strofy, wartość nie